W hotelu Verde Montana w Kudowie-Zdroju odbył się trzeci półfinał ogólnopolskiego konkursu kulinarnego na Bloger Szefa.
Bardzo mi jest miło gościć. Hotel przygotował się, jak Państwo widzą, z jak najlepszej strony. Uczestnicy dopisali, wszyscy, cała ósemka dotarła. Mam nadzieję, że będzie piękna zabawa, wspólne gotowanie na wesoło. Myślę, że jurorzy też będą wyrozumiali, ponieważ to są amatorzy. Mam nadzieję, że po wyjeździe wszyscy będą zadowoleni.
Jest to konkurs dla blogerów kulinarnych, który polega na wspólnym gotowaniu. Mamy dwie drużyny czteroosobowe. Jedna z osób, jedna z blogerów jest w danej rundzie szefem kuchni i gotuje wraz z trzema innymi blogerami, zaproponowane przez nią wcześniej i przesłane do nas w, przez aplikację konkursową, która znajduje się na Facebooku. Danie główne i przystawkę, bądź danie główne i deser. I takich rund mamy cztery, czyli osiem osób niejako e, staje się i szefami kuchni, i, i kucharzami przez e, trzy rundy.
Uczestnicy w zasadzie są z całego kraju, bo mamy osoby, które są z nie tak daleka, bo na przykład z Bielska, ale na przykład mamy również uczestnika z Białegostoku, który jechał kilkanaście godzin, żeby tutaj, zresztą z różnymi perypetiami, żeby jednak dołączyć do, do grupy i, i dzisiaj wystartować.
Jestem amatorem, tak, na co dzień zajmuję się farmacją, jestem kierownikiem apteki.
To nawet nie po kierunku, znaczy częściowo, bo pewne składniki...
Ja bym powiedział, że bardzo po kierunku, bo ja na co dzień gotuję w małych ilościach, jak kręcę maści albo jakieś sporządzam jakieś mikstury albo proszki, to prawie jak gotowanie, tylko łyżeczki mam mniejsze i, i troszeczkę jakby inne receptury, ale generalnie wszystkie, e, zawsze się żona moja śmieje, że wszystkie ruchy związane z wykonywaniem mojej pracy zawodowej m, gdzieś tam do kuchni się przenoszą.
Również wśród uczestników spotkaliśmy pierwszego finalistę półfinału konkursu Bloger Szefa, zorganizowanego w listopadzie dwa tysiące dwunastego roku w Gniewinie w hotelu Mistral. Zauważyłem, dzisiaj pan tutaj przyjechał i dowiedziałem się, że odwiedza pan wszystkie takie, bo kilka w naszym kraju się odbywa takich półfinałów. Czy dlaczego pan tak przyjeżdża? Chce pan zobaczyć swoich rywali?
Ja ogólnie lubię poznawać dużo ludzi. Stwierdziłem, że jest to fajna zabawa, poznaję różnych ciekawych ludzi, patrzę, jak gotują, może czegoś nauczę. No i traktuję to też jako fajną wycieczkę.
Czy są jakieś określone potrawy, które, którymi oni dzisiaj muszą się wykazać?
Oni wcześniej zaproponowali te potrawy, to są ich autorskie przepisy, które realizują. Pojawi się na stołach między innymi królik, sarna, będą, będzie deser z kuskusu, będą naleśniki suze, także sporo, sporo ciekawych przepisów nas czeka.
Takim tematem konkursowym, tematem tego miesiąca jest kuchnia Europy Zachodniej i Skandynawii. Także będzie też łosoś, będą polędwiczki.
Trzyosobowe jury, w składzie którego znajdował się Mirosław Drewniak, przewodniczący, Wiesław Bober, właściciel hotelu Verde Montana i Tomasz Szymański, konsultant kulinarny Bonduelle, oceniali jakość wykonanych potraw, przyznając uczestnikom określone punkty za wykonanie potrawy.
Myślę, że będziemy oceniali troszeczkę bardziej pobłażliwie, dlatego że wiadomo, że nie są to profesjonaliści, tak jak na ogół oceniamy. Bierzemy to oczywiście pod uwagę i dlatego ta ocena będzie bardziej łagodna na pewno.
A jaka jest skala ocen?
Punktacja jest bardzo różna za różne grupy, czyli mamy smak, aranżacja, temperatura i tu jest podział od zera do stu, zero czterdzieści, zero dwadzieścia.
Mają godzinę czasu na przygotowanie czterech dań głównych i czterech przystawek lub czterech deserów, czyli praktycznie osiem porcji mamy przygotować w godzinę.
Obrady jury budziły wiele kontrowersji wśród uczestników konkursu.
Nie powiedziałbym, że to były kontrowersje, po prostu takie no, no, luźne opinie. Każdy ma różny gust. Ja na przykład nie używam dużo soli. Wiem, że przewodniczący jury bardzo lubi sól, w związku z tym stwierdził, że ziemniaki były niedosolone, tam sałatka była niedosolona. No ale tak jak mówię, ja się tym nie przejmuję.
Ja mogę jeść, mogę jeść szefowi z ręki, nie ma problemu.
Proszę bardzo. Dzięki.
Mężowi z ręki nie jem.
Jedna, już jedna kobieta jadła mi z ręki kiedyś, do dzisiaj mam problemy z tym faktem.
Źle skończyła?
Tak. Nie, skończyła dobrze niestety, aż za dobrze.
Nie no. Dla mnie jest ze smakiem, delikatne, nie przytłacza.
A potrafisz być szczera w swoich ocenach?
Jestem.
Kto mi sól zabrał?
No, sól to już się skończyła tyle jeszcze.
Były pewne kontrowersje, jak zwykle w komisji. Czego one dotyczyły?
Dotyczyły oczywiście tego, że jest nieprzesolone, no i faktycznie, że miałam grudki w kremie. Ale ja się cieszę za takie uwagi, bo im więcej krytyki konstruktywnej, tym lepiej dla mnie.
W przerwach pomiędzy konkursami uczestnicy mogli zapoznać się z produktami producentów przetworów warzywnych, jak i też mogli zapoznać się z różnymi akcesoriami wykorzystywanymi w kuchni, jak również z wypiekami piekarniczymi.
Czyli całym zamysłem naszej firmy było zorganizowanie takiego stoiska w stylu wiejskim. Tutaj właśnie przygotowaliśmy na dzisiejszy dzień chleby ze smalcem w stylu wiejskim, ciasto drożdżowe ciepłe z mlekiem. No i prezentujemy gamę naszych wyrobów piekarsko-cukierniczych.
Finalistką trzeciego półfinału Blogera Szefa zorganizowanego w hotelu Verde Montana w Kudowie Zdroju została Bernadetta Parusińska-Ulewicz. Finał tegorocznego konkursu na Bloger Szefa odbędzie się na przełomie czerwca w Centrum Rehabilitacji i Spa Kolumna Medica w miejscowości Łasków nieopodal Łodzi.
Mam nadzieję, że organizator jeszcze raz powróci do nas, do Kudowy i zorganizujemy. Mam nadzieję, że będzie zadowolony z efektów naszej pracy, którą wykonaliśmy, żeby ten BlogerChef powstał tutaj u nas w hotelu. Także wszystko w rękach organizatora.
A jakie plany na przyszłość?
W czerwcu organizujemy po raz pierwszy w Kudowie profesjonalny konkurs Gęsina nie tylko na Świętego Marcina. Będziemy to organizować ze współpracą z Urzędem Miasta, ze Stowarzyszeniem Turystyki i Biznesu. Wszystko będzie się to odbywało w Teatrze pod Blachą, w Parku Zdrojowym.
Telewizja Kłodzka. Nasza telewizja lokalna.